To, że punkty selektywnej zbiórki są potrzebne, jest oczywiste, a sami mieszkańcy doskonale zdają sobie z tego sprawę.
Ja jestem eko, że jestem w domu, to mówią, że jestem świruska na tle segregacji. Także ja to wszystko zbieram, a później po czasie przywożę tutaj.
Zamiast do lasu wyrzucać, to się przywozi na punkt selektywnej zbiórki, gdzie to jest zagospodarzone. Nie wiem, co się dalej z tym dzieje, to już nie moja, że tak powiem, działka, ale mam nadzieję, że to jest w sensowny sposób zagospodarzone.
W sposób sensowny i przede wszystkim optymalny ekonomicznie. A tu duży wpływ na rachunek, jaki ponosi miasto Chodzież w związku z funkcjonowaniem PSZOK-u, mają osoby nieuprawnione. To w większości osoby spoza Chodzieży, które przywożą odpady pochodzące z działalności komercyjnych. Ale to od stycznia się zmieni.
Wprowadzimy dla wszystkich mieszkańców Chodzieży, właściwie dla właścicieli nieruchomości lub dla osób przez nich upoważnionych, specjalne karty, czyli nazwijmy to legitymacje, które będą dostawali imiennie na swoją nieruchomość i z tymi legitymacjami będą musieli ze śmieciami stawić się na PSZOK-u i dopiero wtedy zostaną przyjęci i obsłużeni. No w ten sposób z dużą dozą prawdopodobieństwa właśnie wyeliminujemy te, te osoby nieuczciwe, które nam śmieci podrzucały.
Tych, co podrzucają, okazuje się, jest wielu, a miasto liczy, jeśli nie na całkowite wyeliminowanie, to przynajmniej na ograniczenie zjawiska. Ma to przynieść wymierne korzyści.
Bardzo odważną deklarację złożę, uważam, że zmniejszymy koszty prawie że o połowę. To jest, myślę, że to jest taka skala problemu. W tej chwili y, koszty miesięczne utylizacji śmieci na PSZOK-u to jest około sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Zakładamy, że ta cena spadnie o połowę.
A to oznacza, że jeśli nie będzie dużej rozbieżności między szacunkowymi wyliczeniami a rzeczywistością, mieszkańcy Chodzieży nie będą od nowego roku płacić więcej za śmieci. Karty po złożeniu wniosku będą wydawane bezpłatnie.